Ach, walentynki już niedługo. To może być dzień złamanego serca albo radości. Na pewno ten dzień będzie udany, skoro dostaniecie od kogoś właśnie takiego pieska walentynkowego pod serduszkiem. Zapraszam. No cześć! Z tej strony Piotrka, no Peter i Minifigurki, już niedługo walentynki, więc no biorę się za recenzowanie tych oto tutaj dwóch zestawików. No bo nie daj Boże, ktoś się komuś chce oświadczyć, no, no i jest ten, ta druga osoba fanem Lego, no to, no to naprawdę to będzie świetny upominek oraz zestaw i na pewno ta druga połówka będzie zachwycona. Yy, tak, co tutaj można mówić? No przede wszystkim mamy, yy, tak naprawdę to trzy już mamy walentynkowe zestawy, bo jeszcze chyba jest walentynkowy miś, coś takiego, yy, ale ja posiadam pszczółkę oraz yy, pieska. Piesiu idzie na pierwszy ogień. Yy, I go sobie tutaj i pokrytykujemy, i pochwalimy, yy, ponieważ sama konstrukcja no naprawdę jest przesłodka. Tutaj ten taki wystający języczek, fajne tutaj serduszko, które się trzyma. Oj, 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 to źle to wróży, źle to wróży, moje studio się rozpada. Yy, bardzo źle to wróży. Mamy również ruchome łóżka i przede wszystkim mamy no tutaj te tradycyjne takie oczka, więc również fajnie. Tutaj bardzo nie rozumiem pewnego faktu, że pszczółka dostała tutaj ten nadruk, a tutaj nie. Ale niech im będzie. Mamy również dwa kwiatki, które możemy wręczyć i wtedy to jeszcze jest lepiej, no bo kwiaty no to jest najlepszy upominek, chociaż niedługotrwały, no bo i tak one zwiędną. I żeby tutaj, no, żeby jak te kwiaty najdłużej wytrwały, bo jak szybko zwiędną, no to źle to wróży, źle to wróży. Yy, mamy również fajną podstawkę, na której możemy sobie umiejscowić naszego piesia. Yy, sama konstrukcja piesia jest naprawdę bardzo miła. Yy, I tutaj chciałbym wam może pokazać, chciałbym sprawdzić, czy tutaj również jest różowy klocek. Yy, tylko że mi to się raczej nie uda. A te różowe klocki, no to jak wiadomo, no to symbolizuje mózg, no przynajmniej z tego, co tak sobie myślę, to są moje same wymysły, no przepraszam bardzo, każdy ma prawo mieć własne zdanie. Mamy bardzo fajne futerko, właśnie kwiatuszek, to może jakaś róża, czyli najlepszy kwiatek na walentynki. No fajne są te uszka, takie ruchome, tutaj mamy jakieś takie yy, miejsca, w których coś można umieścić, jakąś miłą niespodziankę, jakiś grosik czy coś takiego. Yy, fajnie wytajlowane wszystko, więc jest to miłe w dotyku. Nóżki są bardzo słodkie.
Więc no naprawdę ten zestaw jest naprawdę świetny, chociaż tutaj myślę, że pszczółka jest o wiele lepsza. Ale to w kolejnym odcinku. Disney może sobie poczekać, ale walentynki nie mogą czekać, ponieważ to jest ten jeden dzień, w którym serce albo będzie złamane, albo uradowane. No i dlatego po prostu zdecydowałem, żeby obeznać was takimi zestawami klimatycznymi, no, które mogą być po prostu radością dla drugiej osoby, że się dostało taki fajny zestawik, tyle klocków. A właśnie, a tak w ogóle, no to tutaj jest sto czterdzieści siedem klocków, zestaw z dwa tysiące dziewiętnastego, cena katalogowa czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja nie wiem, dlaczego mówię to tak późno, ale i tak to znajdziecie sobie wszystkie wiadomości w, w opisie, więc tak naprawdę na filmie tego nie muszę mówić, yy, ponieważ po prostu, no, w opisie, no to jest łatwiej, ale specjalnie dla was się przygotowuję. No i tak no to wychodzi. I tutaj już myślę, że w sobotę recenzja tej oto pszczółki, yy, ponieważ walentynki już bliżej, coraz bliżej. Co prawda, no, no fakt, jesteśmy na początku stycznia, ale to dokładnie miesiąc do walentynek, więc no, coraz bliżej. Coraz bliżej. Ja się z wami żegnam. No, życzę wam radosnego piątku oraz czwartku, który dzisiaj przeżywamy w momencie, kiedy wpuszczam ten film. No, a potem weekendu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zdrówka! Bye!